Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Mamy dzisiaj Battle Royale, bo pojawił się taki pomysł jakoś tydzień, może dwa tygodnie temu, może troszkę więcej, już nie pamiętam, ale pojawił się pomysł, żeby zrobić Battle Royale samych arabskich lordów. Więc przygotowałem im miejsce, żeby sobie nie poblokowali jakiejś fosy, szczególnie Nizar. Mają surowców dużo na środku i tu mają troszkę na rozruch. Tutaj mogą postawić sobie jedne kamieniołomy, może ewentualnie dwa budynki na rudę, jeśli ich zmieszczą. Mają też po jednym drzewku, tak na rozruch, żeby coś było, ale jak będą chcieli więcej, to już muszą sobie wywalczyć, nie ma łatwo. I teraz zrobimy sobie trzy Battle Royale. Pierwszy to będzie taki, w którym będzie każdy na każdego z dużą ilością złota, drugi będzie z małą ilością złota i później może jeszcze jak starczy czasu, to zrobię taki, gdzie wybiorę losowo jakoś trzech i trzech i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc lecimy z pierwszym Battle Royalem po kolei. Raz, dwa, trzy. Miejsce już sobie wylosują sami.
Uważaj.
Wszystko się ustawiło. Dobra. Ok, Saladyn, Emir i Nizar po jednej stronie. To będzie ciekawie. Dajcie znać, na kogo wy typujecie. Pierwszy Battle Royale, czterdzieści tysięcy na start. Kogo ja bym obstawił? No wiadomo, że Saladyn jest najmocniejszy, ale czy przy Emirze, czy przy Nizarze będzie on mocny? Arabscy lordowie mają problem z przekopaniem fosy. Dobra, typuję Nizara. Nizar, wybieram ciebie. Dajesz. Let's go. Dobrze, już będzie balista zaraz pod sułtanem. Pięknie.
Wiadomość od sułtana. Staw wysycha w oazie sułtana.
O, prawie, prawie został pokonany. Jak sytuacja tutaj. Okej, w sumie kalifowi i tak się będzie obrywało. Saladyn będzie mu rąbał balistami. Ale pożarów to będzie.
Wiadomość od Wszyscy Wiadomość od Wyciszyłem następnego.
Dobrze, Nizar pokonał sułtana i jeszcze zgarnął osiem tysięcy. Pięknie. Wyciszyłeś nast- jak następnego, jak to przecież pierwszy. Nizar. Co ty mówisz? Ale tu będzie pożarów. Nie, no dobra. Tu kalif będzie podpalał, tu większość ma balisty jakieś tutaj na środku, to będzie ciężko wywalczyć w ogóle cokolwiek. Ej, dobrze, Nizar wspiera. Nizar jeszcze dostał dodatkowe prawie dziesięć tysięcy, to mu na pewno pomoże. Wszyscy tutaj walczą między sobą, okej. A bo on Emira jeszcze podpalił, no dobrze, dobrze.
Wiadomość od emira. Sprawy nie mają się dobrze.
Czy on pokonuje właśnie drugiego?
Człowiek.
Nie, nie pokonuje, bo ucznie, chociaż... Okej. Okej, to mi się podoba.
Wiadomość od emira.
Okej, kalif też rozwalony.
Mama mówiła mi
No, ci, którzy mają tutaj te balisty pod zamkiem, to jednak będą pokonywać tych drugich.
czekaj.
Wezyr trafił się w sumie pomiędzy kalifem i sułtanem, więc oni za bardzo mu strat nie porobili.
Wiadomość od Nazira. Wyciszyłem nas.
Ani jeden, ani drugi nie ma żadnych mangoneli czy balist za bardzo. No kalif w teorii ma balisty, ale widocznie nie udało mu się ich postawić. Tu jeszcze pewnie te balisty mogły strzelać mu po wszystkich balistach, które tu miał z tej strony, więc no kalif niefortunnie. Złe miejsce trafił.
Wiadomość.
W sensie nie złe miejsce, może pomiędzy raczej złe postacie trafił. Tu jeszcze balista na fosie, co to za taktyki? Dobra, czyli kalif raczej odpadł. No Saladyn, Saladyn też ma dobrze teraz, jak Emira się pozbył Nizar. Tylko właśnie na to liczyłem, że do Nizara będzie problem z przedostaniem się, że taki nawet Saladyn, jak zrobi atak, to nie będzie w stanie nic zrobić.
Wiadomość od
Okej, czy ktoś w ogóle korzysta z tych surowców? No tak średnio widzę, bo tu albo balisty.
Wiadomość od Wiadomość Tak musi być.
Okej, Saladyn pokonał kalifa.
Następny.
Chyba Wezyr się chciał też wybierać na kalifa, bo coś tam wycofywał, widziałem. Więc Wezyr zaraz będzie atakował. Pytanie na kogo? Najlepiej jakby na Saladyna, bo szczerze Nizar... Kurczę, ale Wezyr sobie może pokonać Nizara. Wezyr to jest chyba jedna właśnie z takich postaci, która na Nizara może być dobra. Najlepiej jakby Nizar wybrał się dobrze na Saladyna, o to chodzi. I teraz najlepiej jakby mój wybrał się na Wezyra. Jak ten nie będzie miał jednostek. Ej, dobra, to może być zaraz po Saladynie, faktycznie. I Wezyr wygrałby z Saladynem? On ma za mało zbrojnych chyba. Łuczników konnych ma sporo, ale jak tutaj w starciu z tymi zbrojnymi, no to raczej nie wystarczy. No właśnie, ale straty mocne u Saladyna. I u jednego, i u drugiego. Ale wydaje mi się, że Nizar powinien najpierw Wezyrem się zająć. Dawaj, Wezyr, ja wierzę, że ty będziesz wiedział, na kogo tu wyjść. Chociaż jak tutaj się zrobi zaraz przewaga. Może pójść na Saladyna jednak, bo będzie miał więcej jednostek. Okej, jest atak i idzie na... Na kogo? Na Saladyna. No to nie najlepiej, nie najlepiej. Ale jak go szybko wykończy bez dużych strat, to może jeszcze nie będzie tak źle. Może wszystko się uda.
Wiadomość od Saladyna. Hmm.
Okej, pokonany, dobra. Trzeci pokonany. Złota dużo za niego nie dostał, ale jednostek ma cały czas sporo, dobra.
Może trzeba zmienić plan.
I teraz jak wyczeka moment, w którym zaatakuje Wezyr, pokona wszystkie jego jednostki i zaatakuje, myślę, że pójdzie to już.
Wiadomość od Saladyna. Jesteś potężny na polu walki, ale czy jesteś też sprawiedliwy? Zdaje się wiadomość od Nazira.
Myślę, że da radę.
Wyciszyłem nas.
Zobaczymy, czy na dwóch tysiącach będzie to samo, czy Nizarowi tak dobrze pójdzie, bo też go obstawię w sumie. Jak już trzymam z Nizarem, to będę trzymał cały dzień dzisiaj.
Okej, Nizar nie trzymał za długo, od razu prawie że wychodzi z atakiem, nie minęło nawet trzydzieści sekund, dobrze. czterysta trzydzieści jednostek, no to dużo, to nie wiem, czy to by się udało. Asasyni przejmą bramę, no coś tam łuczników konnych na pewno straci, może przyblokuje troszkę. Pożaru, no pożar jak się... Ej, dobra formacja jest, okej, jak będzie w takiej formacji do końca. Okej. Nizar, tak trzymaj. Uważaj na łuczników, bo obstrzeliwujesz siedzibę, a łucznicy w ciebie strzelają. Dobra, ale im więcej strat u Wezyra, tym bardziej opóźniony będzie jego atak.
Nadal będziesz mi tyle płacił, to wkrótce kupię drugie krzesło do domu.
I teraz tutaj sobie korzysta z tych kamieniołomów, z tej rudy, a tu przyblokuje. Bardzo dobrze. Tu mocne straty są. W tym czasie sobie pozbiera Nizar pieniądze. No to raczej powinna być wygrana. Łucznicy jeszcze przyblokują. Kolejny pożar. Im dłużej ci łucznicy tu... A nie, bo już cofnął. Myślałem, że im dłużej będą ci łucznicy, to te balisty też tu będą sobie stałe. Wybiera się kolejny atak Nizara. Ile jednostek ma Wezyr? czterysta osiemdziesiąt. To jest dość dużo. Okej, asasynom udało się znowu przejąć bramę. Tam miotacze rzucają pod, ten, pod to ognisko, to w sumie tylko sobie też bardziej wyniszcza te jednostki. Dobra, no tutaj jest znacznie więcej łuczników. Jak nie wpadną w te smolnerowy, to myślę, że mogłoby się to nawet udać. Ale ten ogień, jakby przeszedł ten ogień do środka, to by tak pomogło. Łuczników duża ilość wybita. No w ogóle Wezyrowi będzie ciężko zaatakować tak naprawdę. Gdyby jeszcze pozbył się tych łuczników z tej wieży i z tej wieży, to praktycznie nie miałby strat, bo to w sumie robi największe straty tak naprawdę. I przez to nie jest w stanie wystrzelać tych wszystkich jednostek. Przyblokowany, balisty jeszcze podjechały. Jakby te balisty tutaj zostały, to już w ogóle by było. Albo chociaż jedna, żeby wybijały te jednostki. No, Wezyr raczej nie ma szans. Prawie że bez jednostek jest. No i znowu pewnie troszkę zrekrutuje w tym czasie, zanim Nizar zrobi trochę jednostek, ale w końcu będzie za mało. Wybiera się kolejny atak Nizara. No i u Wezyra dwieście jednostek praktycznie mniej. Ten pożar jednak go sporo kosztował, tu wszystkie piekarnie musiał odbudowywać. Większość budynków z tej strony musiał odbudowywać, więc teraz naprawdę ma Wezyr już spore szanse. Tu asasynów jest dużo, asasyni jakie straty mogą zadać, zobaczcie. Prawie że zbrojnych tam już nie ma na tej siedzibie. To już raczej się uda. I jeszcze ten ogień teraz przeszedł do środka, to już w ogóle, no sam lord zostaje. To mogą nawet go wystrzelać, nie muszą wchodzić do środka.
Okej, no to pierwszy Battle Royale wygrywa Nizar.
Wiadomość.
No ale Nizar, zobaczymy. Na razie cię najlepszym jeszcze okrzyknąć nie można. Musisz jeszcze wygrać numer dwa Battle Royale, gdzie będziesz miał mało pieniędzy, a twój zamek jest kosztowny, a później jeszcze drużynowy Battle Royale będzie trzeba wygrać, więc tutaj jeszcze się Nizar nie ciesz. Robimy oczywiście losowanie jeszcze raz, żeby sobie, teraz może od tej strony pojadę, żeby się wylosowało. O. I teraz mamy takie ustawienie, dobra. Sułtan i Kalif w sumie w tym samym miejscu, Wezyr się zamienił z Emirem i Saladyn z Nizarem. No dobra, no i jest jak jest. Dajemy dwa tysiące i zaczynamy. Ja typuję tego samego. Dajcie znać, czy zmieniacie, czy typujecie swoich, których typowaliście w tym pierwszym. I zobaczymy, jak to wyjdzie. No w teorii na górze Nizarowi też powinno być ok. Pytanie tylko, czy zdąży wybudować swój zamek, bo nieraz widzieliśmy, że jak jest mało pieniędzy, to do Nizara często ktoś przechodził, mając małą dość ilość jednostek i był w stanie go pokonać. Więc miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Dobra, no rozbudowuje się. Jak już Nizarowi gospodarka ruszy, to będzie git. Wezyr jakie ma kłopoty. Wezyr zawsze jakoś strasznie wolno się rozbudowywuje. On chyba bardziej idzie w te mury niż w ogóle w budynki. Zobaczcie, tutaj już prawie że piękny zamek zrobiony całkowicie, a tutaj same mury, jedna piekarnia, spichlerz, domy i nic więcej praktycznie. Do Wezyr musisz się lepiej postarać. Musisz wiedzieć, co jest ważniejsze do budowy najpierw. Te mury cię nie uratują, jak nie będziesz miał gospodarki wojsk i żadnych pieniędzy, no. Już dobra, no to po Wezyrze. I asasyni mogą do lorda pójść i będzie koniec. Ja ty znowu przełomujesz?
Wiadomość od Saladyna. Tak jak musi być.
Okej, no to miejsce się zwolniło. No to Nizar tutaj z tej strony jest bezpieczny. Czy on tutaj sobie zepsuł? Nie, nie zepsuł sobie w teorii. Nie ma do niego przejścia. Okej. I przejście jest z tyłu, więc jest bardzo dobrze. Kalif, ciekawy, czy Kalif się zemści teraz, bo no może się zemścić. Emirowi znowu się oberwie. Tak jak wtedy mu się od Nizara oberwało, tak teraz mu się oberwie od Kalifa.
Staw wysycha w oazie sułtana.
Więc Kalif teraz będzie też konkurował. Kalif się odbija. O, co chwilę będą pożary. Ta balista ma idealny zasięg na te piekarnie. To raczej Emir też sobie nie pogra. Drugi raz się trafił na środku. Unlucky Emir, nie powiem.
Wiadomość od sułtana.
Staw wysycha w oazie sułtana.
Ta wysycha właśnie sułtana, okej. Czyli tutaj Saladyn. No teraz Saladyn na tym miejscu jest, to może dobre miejsce jest.
Snem starożytnym.
I ten kolor fioletowy.
Musi też biedny sułtan.
Wiadomość od Saladyna. Tak jak musi być. Następny był przede mną.
Emir też rozwalony. No Saladyn teraz jak leci. Ej Nizar, czemu ty masz tak mało jednostek? Halo. No tak, no bo Nizar jeszcze tu w ogóle z tej strony musi taką drogę mieć. Oj, to może być ciężko. Tu Saladyn może zdominować. Jeszcze w ogóle dwa kamieniołomy wcisnął spryciarz.
Wiadomość od kalifa.
Czy Nizar wtedy też miał? Bo nie zwracałem uwagi. Okej, Saladyn już po trzeciego idzie.
Wiadomość od Saladyna.
Oho.
Tak jak musi być.
Oho.
Następny był przede mną.
No to chyba po Nizarze. Bo tu chyba tylko... Nie no, Kalif też nie będzie konkurował. Sułtan pokonany. Wszystkich pokonał Saladyn. Saladyn tutaj rozwali wszystkich. Tutaj w ogóle nikt mu nic nie niszczy. Jeszcze zdominował środek. Balistą, łucznikami. No to się nie dziwię, czemu on wygrywa. I wybiera się Saladyn z atakiem. Idzie po czwartego.
Wysokie wodne trawy.
To mamy raczej po Nizarze.
Ja zginam się.
Ej, no i zostaje tylko Kalif.
Wiadomość od Nazira.
Na deser chyba. Też Kalif ma problemy. No środka już nie przejmie. A tam z tych jednych kamieniołomów i dwóch budynków na ludę, no nie zrobi sobie gospodarki. Tutaj ewidentnie Saladyn zdominował ten środek.
Wiadomość od Saladyna. Tak jak musi.
Zagarnął wszystko dla siebie, no i wykończy wszystkich. Ja już mam pomysł, jak teraz zrobimy tą ostatnią walkę. Ale to do tego przejdziemy i zaraz, jak tylko się ten jeszcze zakończy. Jest i atak kolejny, no czy to już wystarczy? Czy tutaj Saladyn tak szybko zmiótł wszystkich?
Wiadomość od kalifa.
Na to wygląda. Saladyn, myślałem, że to jak będzie tutaj mała ilość pieniędzy, to będzie jednak dłuższa. Tutaj Saladyn zdążył się rozbudować, miał dobre miejsce.
Wiadomość od kalifa.
Zdominował środek, co było najważniejszym punktem, no i po prostu przeleciał po wszystkich. Wszystkich pięciu pokonał, pięć gwiazdeczek zdobył. Okej, okej. I teraz zrobimy tak. Nizar wygrał pierwszy, Saladyn wygrał drugi Battle Royale, więc teraz biorę i jednego, i drugiego, daję ich na środek. I zaraz na kole wylosuję im postacie, które tutaj będą pomagać, którym kapitanom. I to będzie decydujące, kto wygrywa dzisiejszy Battle Royale turniej, taki można powiedzieć. Dobra, więc przechodzimy do koła. Ok, mamy koło. No i teraz losujemy. Pierwszy wygrał Nizar, więc do niego leci pierwszy tutaj sojusznik. Zobaczymy, kto to będzie i zaraz wylosujemy. Następny będzie do Saladyna i później znowu do Nizara i do Saladyna. Co zostanie? Kalif wędruje do drużyny Nizara. Okej. Kalifa odrzucamy. Teraz do drużyny Saladyna.
Do Saladyna trafia Emir. Oj, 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 mocno, mocno. No i do Nizara kto jeszcze? Jak Nizar dostanie sułtana, to w sumie Wezyr, Saladyn. Okej. Bardzo niezrównoważone składy. Bardzo nierówne, bardzo. Czyli do Nizara dołącza Kalif i Sułtan, a do Saladyna dołącza Emir i Wezyr. Okej. No, no mocno, mocno, nie powiem. Dobrze, więc damy myślę, że połowę, czyli dwadzieścia tysięcy, nie więcej. No i zaczynamy. Może jeszcze jakoś wygrają, nie mówię, że nie. Zobaczymy. Ale przewagę ma na pewno Saladyn. W teorii trafił się dobry zamek u Kalifa. Zobaczymy. No jakby tutaj nie dawał się podpalić Wezyrowi, to myślę, że będzie miał spore szanse. Tylko że tutaj Wezyr będzie dominował na środku łucznikami konnymi, do tego jak dołączy Saladyn jeszcze. Okej, chociaż tutaj Nizar wyjeżdża tymi balistami i na razie nie daje im tutaj robić sobie przewagi. No jakby w sumie ta drużyna po prawej zdobyła środek, to myślę, że jeszcze mogą tutaj powalczyć. Bo tutaj i Kalif, i Nizar wyjeżdżają balistami, to może sporo napsuć. Ale Saladyn tutaj, zobaczcie, jak już się rozbudował, do Saladyna nie podjeżdżają. No właśnie. Chociaż Nizar też ma sporo jednostek na razie. Nizarowi też, no kapitanom idzie w miarę dobrze. Chociaż u Saladyna jakieś problemy, dwieście jednostek, wcale tak dobrze jednak nie idzie. Te balisty zaraz mogą coraz dalej podjeżdżać. Zobaczymy, zobaczymy. U Sułtana tylko kłopoty, no ale co się dziwić, no Sułtan to tu ma naprawdę ciężkie wyzwanie. Jaki Nizar zamek ma? Okej, ma ten zamek. No Sułtan zaraz padnie, no Emir tutaj bez litości jest i Saladyn też. Na środku nie ma żadnej dominacji na razie. Balisty nie dają rady wybijać takiej ilości łuczników. Więc tutaj będzie zaraz krucho. Jest jakiś atak. Saladyn wybiera się z atakiem. No i zobaczymy. Okej, dobra, czyli Emir pokonuje Sułtana. Saladyn jest też gotowy do ataku. Zaraz się to zacznie wybierać na kogoś. No ewidentnie składy się rozlosowały na korzyść Saladyna. Atakuje Saladyn. Ale chyba Saladyn atakuje Kalifa. No i raczej mu się uda. Chociaż dobra, miotacze się pozbyli. No ale to długo nie potrwa, no. Bez szans. Ojejku, tu już... Oj, dobra, to już nic nie potrwa. Myślałem, że Nizar jeszcze się chociaż trochę będzie bronił.
Tak i ja zginam
No dobra, no to Saladyn w teorii wygrywa.
Wiadomość od wezyra.
Saladyn wygrał. Ma jeden punkt plus zdobywa drugi za turniej tutaj drużynowy. Więc Saladyn wychodzi na prowadzenie.
Wiadomość od emira. Moje najszczersze przeprosiny.
Kalif też długo nie wytrzyma, chyba właśnie idzie kolejny atak. Tak, ustawia się Emir znowu. O, jeszcze tutaj Wezyr wyjeżdża, dobra.
Wiadomość od kalifa.
No, ciężko było tu rozstrzygnąć to, nie powiem.
Wiadomość od kalifa.
Myślę, że to był bardzo wyrównany mecz. I nie, nie wiem nawet co powiedzieć. Dobra, nie udało mi się. Chciałem powiedzieć, że to było wyrównane. Chciałem tak podnieść na duchu tą drużynę po prawej stronie, no ale no, no, no nie da się za bardzo.
O, panie!
Ciężko cokolwiek tu wymyśleć. Więc jeśli macie jakiś kolejny pomysł, czy chcielibyście w podobnym trybie albo w jakimś innym zobaczyć jakieś boty, dajcie znać w komentarzach. No i widzimy się w kolejnym odcinku już jutro o dziesiątej. Trzymajcie się i do jutra. Na razie.